Uh, my first guest tonight was actually recorded last week in this very chair over here. James Bond. Please welcome Pierce Brosnan.
Ikona Hollywood Pierce Brosnan staje w obliczu jednego z najbardziej rozdzierających serce momentów w swoim życiu. Po dziesięcioleciach miłości, śmiechu i oddania, były gwiazdor Jamesa Bonda przygotowuje się teraz do pożegnania po druzgocącej diagnozie medycznej swojej żony Keely Shaye. Znani ze swojej niewzruszonej więzi i inspirującej historii miłosnej, świat pary został wywrócony do góry nogami przez nowinę, której nikt nie chce usłyszeć. Więc z czym dokładnie mierzy się Keely i jak radzi sobie Pierce? Ten emocjonalny rozdział ujawnia stronę Brosnana, której świat nigdy nie widział. Przyjrzyjmy się bliżej. Trwała miłość Pierce'a Brosnana i Keely Shaye Smith. Pierce Brosnan odnalazł miłość ponownie z dziennikarką Keely Shaye Smith po spotkaniu w tętniącym życiem Meksyku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Ich więź rosła stopniowo przez lata, co doprowadziło do szczerego ślubu w dwa tysiące pierwszym roku w historycznym opactwie Ballintubber w Irlandii. To znaczące miejsce dodało ponadczasowego uroku ich związkowi, rozpoczynając trwałe i wyjątkowe partnerstwo. Ich małżeństwo było czymś więcej niż tylko partnerstwem. Było prawdziwym filarem siły dla nich obojga. Razem stawiali czoła ostremu blaskowi publicznej uwagi i głęboko osobistym zmaganiom, jakie życie im rzucało. Przez cały ten czas ich miłość pozostawała stałą kotwicą, utrzymując ich na ziemi i zjednoczonych bez względu na to, jakie wyzwania pojawiały się na horyzoncie. Keely i Pierce zostali pobłogosławieni dwoma wspaniałymi synami, Dylanem i Parisem, którzy wnoszą radość i ciepło do ich życia rodzinnego. Przez ostatnie dwie dekady świętowali niezliczone wspomnienia, kamienie milowe i chwile szczęścia. Keely w szczególności była dla Pierce'a stałym źródłem wsparcia i pocieszenia, zwłaszcza w trudnych chwilach naznaczonych żalem i stratą. Jej niezachwiana obecność pomogła mu przejść przez mroczne rozdziały z odwagą i nadzieją. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Keely wyruszyła w niezwykłą podróż samodoskonalenia, zrzucając imponujące sto funtów dzięki naturalnym i zdrowym metodom. Ta transformacja nie dotyczyła tylko zmiany jej wyglądu, ale także przyjęcia stylu życia opartego na szacunku do siebie, dobrym samopoczuciu i wewnętrznej sile. Jej poświęcenie dla zdrowia i dobrego samopoczucia zainspirowało wielu, odzwierciedlając głębię jej charakteru i witalność, którą wnosi do ich wspólnego życia. Miłość między Pierce'em i Keely świeci jasno, często wyrażana poprzez szczere publiczne deklaracje i chwile wzajemnego podziwu. Pierce czule nazywa Keely swoją północ, południe, wschód i zachód.
Piękny sposób na powiedzenie, że jest całym jego światem, jego kompasem przewodnim w każdym kierunku. Ich trwałe partnerstwo jest lśniącym przykładem nadziei, odporności i mocy miłości, która pokonuje najtrudniejsze burze w życiu. Jaka była jej diagnoza? Jak poważny był jej stan? Dlaczego jej mąż Pierce Brosnan pożegnał się? Dowiedzmy się. Problemy zdrowotne. Keely Shaye Smith pośród presji opinii publicznej. Po przyjściu na świat dzieci Keely Shaye zauważyła zauważalny wzrost masy ciała. Podczas gdy dla wielu młodych matek przybieranie na wadze w trakcie i po ciąży jest czymś zupełnie normalnym. W przypadku Keely zmiany były szybsze i bardziej znaczące niż zwykle. Badania naukowe wykazały wyraźny związek między wagą, jaką matka przybiera w trakcie ciąży, a tym, ile przybiera później. Ale w przypadku Keely ten przyrost wagi nie był tylko zwykłymi zmianami poporodowymi. Za kulisami Keely zmagała się z kilkoma problemami zdrowotnymi, które przyczyniły się do jej szybkiego wzrostu wagi. Wśród nich były problemy z tarczycą, małym, ale silnym narządem, który odgrywa kluczową rolę w regulacji metabolizmu organizmu i zużycia energii. Kiedy tarczyca nie działa prawidłowo, nawet nieznacznie, może to znacznie utrudnić kontrolowanie masy ciała. Badania medyczne potwierdzają, że łagodne problemy z tarczycą są często powiązane z przybieraniem na wadze i mogą być istotnym czynnikiem rozwoju otyłości. Ponadto Keely zmagała się z zaburzeniami hormonalnymi spowodowanymi wzrostem wagi, co tworzyło trudny do przerwania cykl. W połączeniu ze stylem życia, który nie zawsze był najzdrowszy, czynniki te działały na niekorzyść jej wysiłków, aby utrzymać zrównoważone ciało. Pomimo tych przeszkód zdrowotnych, uwaga Keely była skupiona głównie na dwóch głównych rzeczach: byciu kochającą matką i zarządzaniu swoją zapracowaną karierą. Poświęciła się swoim dzieciom i swojej pracy, często stawiając ich potrzeby przed swoimi. Jej kariera wymagała długich godzin, napiętych grafików i wielu obowiązków, co oznaczało, że miała bardzo mało czasu na ćwiczenia lub osobistą opiekę nad sobą. Ciągłe żonglowanie życiem rodzinnym i obowiązkami zawodowymi pozostawiało Keely ograniczone możliwości stawiania własnego zdrowia na pierwszym miejscu. Wraz ze zmianą jej ciała zmieniała się również uwaga opinii publicznej. Media uważnie śledziły przyrost wagi Keely i nie wahały się o tym informować. Niestety, doprowadziło to do tego, że stanęła twarzą w twarz z ostrą krytyką i niemiłymi uwagami w mediach społecznościowych. Wiele osób w sieci szybko oceniało i wyśmiewało jej wygląd, często nie znając całej historii jej zmagań ze zdrowiem. W wywiadach Keely opowiedziała o presji, jaką odczuwała jako żona aktora Pierce'a Brosnana. Podzieliła się tym, jak trudno było sprostać wysokim oczekiwaniom, jakie stawiali jej ludzie i media, zwłaszcza jeśli chodzi o wygląd.
Ale pomimo negatywności wybrała ścieżkę miłości do siebie i odporności. Zamiast pozwolić okrutnym komentarzom ją przygnębić, Keely zaakceptowała każdą część siebie, dumnie kochając swoje krągłości i odrzucając surowe osądy. Jej historia jest silnym przypomnieniem złożonych wyzwań, z którymi wiele kobiet mierzy się po porodzie, nie tylko fizycznie, ale także emocjonalnie i społecznie. Podkreśla znaczenie życzliwości, zrozumienia i samoakceptacji w świecie, który często zbyt mocno koncentruje się na wyglądzie. Diagnoza Keely normalnie miałaby pośredni wpływ na jej męża. Czy jej diagnoza miała globalny trend, biorąc pod uwagę sławę jej męża? Zanurzmy się w szczegółach drogi Pierce'a Brosnana do gwiazdorstwa. Narodziny gwiazdy. Zanim kiedykolwiek popijał martini na ekranie lub oczarował miliony jako James Bond, Pierce Brosnan był chłopcem poruszającym się po emocjonalnym labiryncie porzucenia i tęsknoty w cichym miasteczku Navan w Irlandii. Urodził się szesnastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego. Jego ojciec zniknął, zanim zdążył uformować wspomnienia, a jego matka, szukając lepszego życia, przeprowadziła się do Londynu, aby pracować jako pielęgniarka, pozostawiając młodego Pierce'a pod opieką krewnych. To rozbite dzieciństwo nie było pełne blasku, było samotne, pełne niepewności i zdefiniowane przez ciągłe przeprowadzki między domami. Ale w tych, w tych cichych, samotnych chwilach dzieciństwa coś potężnego zaczęło zapuszczać głęboko korzenie w jego wnętrzu. Cicha siła ukształtowana przez trudności, palące pragnienie odkrycia, kim naprawdę jest, i rosnący talent do przystosowywania się do wszystkiego, co życie mu rzucało pod nogi. Te ciche bitwy stały się fundamentem czegoś niezwykłego, ducha ocalałego. Kiedy w końcu spotkał się z matką w Londynie, szeroko otwartymi oczami chłopiec ze wsi w Irlandii nagle znalazł się w szybkim, nieznanym świecie pełnym hałasu, kolorów i niekończących się nowych możliwości. Brukowane uliczki i otwarte pola wiejskiej Irlandii zostały zastąpione zatłoczonymi ulicami i gwarem miejskiego życia. Było to przytłaczające, ale także ekscytujące. I przez to wszystko trzymał się wewnętrznego ognia, który podtrzymywał go przez lata rozłąki i niepewności. Zaczął studiować ilustrację komercyjną w Saint Martin's School of Art, mając na celu opowiadanie historii poprzez swoje szkice, ale nieoczekiwany moment zmienił jego ścieżkę. Podczas warsztatów cyrkowych oczarował go występ odważnego połykacza ognia. Ten ognisty akt rozpalił w nim pasję, której nie miała jego sztuka, kierując go w stronę nowego, ekscytującego świata poza wizualnym opowiadaniem historii. Ta iskra pociągnęła go w stronę sceny i wkrótce znalazł się w progu prestiżowego Drama Center London.
To właśnie tam, wśród intensywnego treningu i nieustannej autoeksploracji, zaczął zrzucać starą skórę. Młody student sztuki ewoluował w kogoś nowego, gawędziarza z krwi i kości. Kogoś, kto nie tylko potrafił rysować emocje, ale się nimi stać. Nauczył się dawać życie postaciom z oszałamiającym realizmem. Jego występy niosły ciężar prawdziwego doświadczenia i osobistej straty. Kiedy wkroczył na scenę zawodową, Pierce Brosnan nie był już tylko aktorem w trakcie szkolenia, był człowiekiem, który przeżył walkę, rozłąkę i ponowne wynalezienie. Jego talent nie był tylko umiejętnością techniczną, był głęboko emocjonalny, zakorzeniony w bólu, który znał, i marzeniach, które odważył się gonić. Każda rola, którą zagrał, niosła echa jego podróży. Od cichego chłopca pozostawionego w Irlandii po młodego mężczyznę, który znalazł ogień w występie i cel w opowiadaniu historii. Jego obecność na scenie i ekranie była czymś więcej niż tylko charyzmą. Była magnetycznym przyciąganiem kogoś, kto wytrwał, kogoś, kto przeszedł przez niepewność i wyszedł z tego niezłamany, ale zaciekle żywy. Brosnan przyniósł ze sobą nie tylko zdolność do aktorstwa, ale także duszę kogoś, kto walczył o swoje miejsce na świecie. A ta głębia, to surowa, niewypowiedziane zrozumienie wzlotów i upadków życia uczyniły go niezapomnianym. Jak Brosnan trafił w światło reflektorów, świecąc poza kamerami. Zanurzmy się w jego zwycięstwach i porażkach w życiu poza Hollywood. Życie poza kamerami. Pierce Brosnan nie tylko pojawił się w Hollywood. Rozświetlił ekran i pozostawił trwały ślad. Jego droga do gwiazdorstwa rozpoczęła się od przebojowego serialu telewizyjnego z lat osiemdziesiątych. Remington Steele, w którym grał wytwornego i dowcipnego prywatnego detektywa. Dzięki swojemu gładkiemu akcentowi, wypolerowanemu urokowi i inteligentnemu poczuciu humoru Brosnan szybko zdobył serca widzów na całym świecie. Ale chociaż ta rola uczyniła go powszechnie znanym, była to dopiero początek czegoś o wiele większego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Pierce Brosnan został piątym aktorem, który zagrał Jamesa Bonda w GoldenEye, wnosząc do roli nową energię. Połączył klasyczny urok i śmiałość z głębszymi emocjami, czyniąc Bonda jednocześnie twardym i delikatnym. W czterech filmach Brosnan pokazał, że jest kimś więcej niż przystojnym gwiazdorem akcji. Jego występy charakteryzowały się głębią, elegancją i intensywnością, które pozostawiły trwały wpływ na fanów i franczyzę. Ale za olśniewającymi światłami i kinową sławą krył się człowiek, który nosił w sobie głęboki osobisty ból. Historia miłosna Brosnana z australijską aktorką Cassandrą Harris była po prostu piękna. Poznali się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, pobrali w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku i szybko stworzyli zżytą rodzinę. Kiedy zmarł pierwszy mąż Cassandry, Brosnan adoptował jej dwoje dzieci, Charlotte i Christophera, jako swoje własne. Później mieli razem syna, Siana. Przez jakiś czas życie wydawało się idealne. Potem nadeszło złamane serce.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku u Cassandry zdiagnozowano raka jajnika, a po dzielnej czteroletniej walce zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Brosnan był załamany. Stracił nie tylko żonę, ale także najlepszego przyjaciela i miłość swojego życia. Kiedyś opisał smutek jako falę, która nigdy tak naprawdę nie znika, po prostu zmienia kształt. Ta sama fala powróciła wiele lat później, w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy Charlotte, jego ukochana córka, zmarła na tę samą chorobę w młodym wieku czterdzieści jeden lat. Te straty były czymś więcej niż tylko bolesne. One go zmieniły. Zamiast pozwolić, by smutek go pochłonął, Brosnan postanowił skierować go w stronę celu. Stał się silnym głosem na rzecz świadomości raka, wykorzystując swoją sławę do wspierania badań, zbierania funduszy i pocieszania osób przechodzących przez podobne doświadczenia. Jego smutek przerodził się w siłę, a miłość do Cassandry i Charlotte stała się siłą napędową jego aktywizmu. Dziś Brosnan jest pamiętany nie tylko jako jeden z najbardziej kultowych Jamesów Bondów, ale także jako człowiek wielkiego serca i odporności. Jego historia to nie tylko historia sławy, ale także głębokiej miłości, głębokiej straty i odwagi, by iść naprzód. Przez cały ten czas pozostał symbolem łaski, zarówno na ekranie, jak i poza nim, i przypomnieniem, że nawet najbardziej efektowne życie może zostać dotknięte tragedią, a mimo to wznieść się z celem. Tylko nieliczni poradziliby sobie z tak rozdzierającą serce stratą, jakiej doświadczył Brosnan. Przyjrzyjmy się bliżej duszy stojącej za tym garniturem. Dziedzictwo. Miłość i sztuka odporności. Kiedy większość ludzi myśli o Pierce'ie Brosnanie, często przychodzą im na myśl obrazy eleganckiego agenta tajnego lub charyzmatycznego bohatera romantycznego. Jest twarzą Jamesa Bonda dla wielu, znanym ze swojego płynnego stylu i urzekających występów na dużym ekranie. Ale poza blichtrem i przepychem Hollywood, prawdziwa historia Pierce'a świeci najjaśniej w tym, jak przeżył swoje życie poza kamerą, naznaczone dobrocią, siłą i sercem pełnym hojności. Jego podróż nie zawsze była łatwa. Pierce urodził się i wychował w Irlandii. Wczesne lata jego życia były dalekie od blasku fleszy. Życie stawiało przed nim wyzwania, w tym rozdzierającą serce stratę jego pierwszej żony, Cassandra Harris. Jednak w tych bolesnych chwilach Pierce wykazał się odpornością, która po cichu ukształtowała mężczyznę, którym miał się stać. Człowiek, który rozumie stratę, ale nadal wybiera nadzieję, który zna smutek, ale obejmuje radość. Wszystko zmieniło się dla Pierce'a w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy poślubił Keely Shaye Smith. Dziennikarkę i pełną pasji orędowniczkę Keely wniosła nowe światło do jego życia, lecząc stare rany śmiechem, wspólnymi marzeniami i odnowionym poczuciem sensu. Razem zbudowali rodzinę, wychowując dwóch wspaniałych synów.
Delana i Parisa. Ojcostwo dało Pierce'owi głęboką, niewypowiedzianą radość. Często mówi o satysfakcji, jaką odczuwa, patrząc, jak jego dzieci dorastają, a ostatnio znalazł nowe szczęście jako dziadek. Dla niego rodzina jest źródłem siły i pocieszenia, przypomnieniem, że prawdziwe skarby życia leżą w miłości i więzi. Ale życie Pierce'a Brosnana to coś więcej niż tylko granie w rodzinie. Jest głęboko oddany czynieniu świata lepszym miejscem. Jako ekolog niestrudzenie wspiera sprawy, które chronią planetę, pokazując, że jego troska wykracza poza słowa i przechodzi w czyny. Niezależnie od tego, czy przemawia na wydarzeniach, czy pracuje za kulisami, Pierce używa swojego głosu, aby zwiększyć świadomość problemów, które dotyczą nas wszystkich. Jest również utalentowanym malarzem, wyrażającym siebie w kolorach i kształtach, ujawniającym bardziej osobistą, kreatywną stronę. Ten artystyczny ujście pozwala mu eksplorować emocje i idee wykraczające poza scenariusze, które wykonuje. To przypomnienie, że Pierce nie jest tylko gwiazdą na ekranie, ale wielowymiarową osobą z pasjami, które napędzają jego duszę. Duchowo Pierce jest uziemiony przez swoją wiarę katolicką, która była stałym przewodnikiem przez wzloty i upadki życia. Otwarcie dzieli się tym, jak modlitwa i wiara pomogły mu stawić czoła trudnym czasom, oferując pocieszenie, gdy droga wydawała się ciemna. Jego wiara w miłość jako największą siłę we wszechświecie przebija przez wszystko, co robi, inspirując tych, którzy podążają jego śladami od małego miasteczka w Irlandii, gdzie młody chłopiec po raz pierwszy marzył o czymś więcej, po jasne światła światowej sceny, gdzie oczarował miliony. Historia Pierce'a Brosnana jest historią odwagi i wdzięku. Wasabi tu, co znaczy stawiać czoła trudnościom życiowym z godnością i za każdym razem stawać się silniejszym. Jego spuścizną nie są tylko role, które grał w filmach, ale przykład, jaki daje w prawdziwym życiu, pokazując nam wszystkim, że prawdziwa wielkość polega na tym, jak stajemy na nogi, gdy życie nas powala. Pierce Brosnan nie jest tylko gwiazdą filmową, jest żywym przypomnieniem, że siła rodzi się ze smutku, dobroć zmienia życie, a prawdziwą mocą serca jest miłość. Przyjrzyjmy się bliżej spuściźnie Brosnana. Od początkującego aktora do siedem. Droga Pierce'a Brosnana do stania się kultowym Jamesem Bondem była daleka od prostej i gładkiej. Chociaż wielu teraz kojarzy go idealnie z tą rolą. Jego ścieżka była w rzeczywistości pełna zwrotów akcji, zakrętów i głęboko osobistego znaczenia. W latach osiemdziesiątych Brosnan był już brany pod uwagę jako następny siedem. Ale ze względu na istniejące kontrakty z innymi projektami nie mógł od razu wcielić się w Bonda. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku los w końcu dał mu szansę na przyjęcie legendarnej roli. Moment, który był dla niego bardzo emocjonalny. Nie była to zwykła rola aktorska dla Brosnana. Jego zmarła żona, Cassandra Harris, sama była dziewczyną Bonda w filmie Tylko dla twoich oczu i była jedną z jego największych fanek. Cassandra wierzyła całym sercem, że Pierce był przeznaczony, by zostać Jamesem Bondem. Niestety, przegrała walkę z rakiem jajnika w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, trzy lata przed debiutem Brosnana w roli Bonda, ale jej wiara w niego nigdy nie osłabła. A Brosnan często mówił o tym, jak jej wsparcie pozostało z nim, dając mu siłę i motywację. Kiedy w końcu dostał tę rolę, nie był to tylko kamień milowy w jego karierze, ale spełnienie wspólnego marzenia, którego oboje się trzymali. Pierwszy występ Brosnana jako siedem miał miejsce w GoldenEye w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Stawka była wysoka. Film miał budżet w wysokości sześćdziesiąt milionów dolarów, a studio za nim, M G M, borykało się z problemami finansowymi. Istniały poważne wątpliwości. Czy film odniesie sukces? Czy też będzie oznaczał koniec serii? Jednak GoldenEye okazało się przełomem. Tchnęło nowe życie w serię o Bondzie, zarabiając oszałamiające trzysta pięćdziesiąt trzy miliony dolarów na całym świecie i udowadniając, że widzowie wciąż są oczarowani przygodami tajnego agenta. Oddanie Brosnana było jasne od samego początku. Nalegał, aby wykonać około dziewięćdziesiąt procent swoich wyczynów kaskaderskich. Jednym z najbardziej pamiętnych był zapierający dech w piersiach skok na bungee z tamy, wznoszącej się na wysokość dwieście dwadzieścia metrów. Wyczyn tak niebezpieczny, że żadna firma ubezpieczeniowa nie chciała go pokryć. Po GoldenEye Brosnan zagrał w trzech kolejnych filmach o Bondzie. Tomorrow Never Dies w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, The World Is Not Enough w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym i Die Another Day w dwa tysiące drugim. Razem te filmy zarobiły ponad jeden przecinek dwa miliona dolarów na całym świecie, mocno ugruntowując pozycję Brosnana jako ukochanego Bonda. Ale poza wynikami kasowymi filmy te miały również głębsze osobiste znaczenie. Brosnan przelał swój żal po śmierci Cassandry na swoją kreację, wnosząc wyjątkową głębię emocjonalną do postaci i pomagając mu nawiązać kontakt z publicznością na nowym poziomie. Pomimo sukcesu i poświęcenia, czas Brosnana jako Bonda dobiegł niespodziewanego i bolesnego końca w dwa tysiące czwartym roku. Podczas relaksu na wakacjach na Bahamach odebrał krótki telefon od producentów, którzy powiedzieli mu, że chcą kontynuować z młodszym aktorem.
Wiadomość mocno go uderzyła. Po zagraniu w czterech popularnych i odnoszących sukcesy finansowe filmach, nagłe zwolnienie było dla niego jak cios w karierę i ducha. Ten moment pogrążył Brosnana w okresie głębokiego smutku i niepewności co do swojej przyszłości w aktorstwie. Pod wieloma względami historia Pierce'a Brosnana jako Jamesa Bonda jest historią odporności, pasji i osobistej straty. Jego podróż przypomina nam, że za blaskiem i pełnymi akcji scenami kryje się ludzka historia nadziei, złamanego serca i ostatecznie spuścizna, która nadal wpływa na świat kina. Od tragicznej straty pierwszej żony do tragicznej diagnozy drugiej żony, życie Pierce'a Brosnana nie było wolne od osobistych prób. Zanurzmy się w szczegóły jego rozdzierających serce osobistych prób. Miłość, strata i rodzina. Życie osobiste Pierce'a Brosnana zostało głęboko ukształtowane przez serię rozdzierających serce strat, które pozostawiły trwały wpływ na niego i jego rodzinę. Jego pierwsza żona, Cassandra Harris, przez kilka lat walczyła z rakiem jajnika, zanim tragicznie zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, mając zaledwie czterdzieści trzy lata. Ta druzgocąca strata była zaledwie początkiem bolesnej historii rodzinnej związanej z chorobą. Lata później tragedia uderzyła ponownie, gdy ich córka, Charlotte Brosnan, również zmarła na raka jajnika w dwa tysiące trzynastym roku w wieku czterdziestu jeden lat. Two, co uczyniło śmierć Charlotte jeszcze bardziej rozdzierającą serce, to jej moment. Stało się to zaledwie dwa tygodnie po tym, jak z radością świętowała swój ślub. Pozostawiła dwójkę małych dzieci, które dorastały bez obecności matki. Ta sekwencja wydarzeń rzuciła ciężki cień na rodzinę, wzmacniając poczucie smutku i straty, które przeżywał Pierce. Rozdzierający serce schemat na tym się nie skończył. Matka Cassandry również zmarła na raka jajnika, co pokazuje, że ta okrutna choroba dotknęła wiele pokoleń rodziny. Ta bolesna rzeczywistość uwypukliła niszczycielski wpływ, jaki może mieć choroba dziedziczna, i sprawiła, że walka z rakiem stała się dla Brosnana bardzo osobistą i pilną misją. Dodatkowo do tych rodzinnych zmagań, adoptowany syn Pierce'a, Christopher, stanął w obliczu własnej trudnej walki z nadużywaniem substancji psychoaktywnych. Ta walka doprowadziła do rosnącego dystansu między nimi, powodując ból emocjonalny u Pierce'a. Pomimo tego bolesnego wyobcowania, Brosnan pozostał niezłomnie oddany swoim dzieciom i wnukom, nieustannie wspierając ich i kochając w obliczu każdego wyzwania, jakie życie im stawiało. W obliczu tak przytłaczającego żalu i przeciwności Brosnan wykazał się niezwykłą odpornością. Znalazł siłę i pocieszenie w swojej roli ojca i dziadka, ceniąc chwile, które dzieli ze swoją rodziną. Jego osobiste straty nie tylko ukształtowały go jako mężczyznę, ale także skłoniły go do stania się aktywnym rzecznikiem świadomości raka i badań nad nim.
Korzystając z własnej historii rodzinnej, otwarcie mówi o znaczeniu wczesnego wykrywania, wsparcia dla osób dotkniętych chorobą i trwającej walce o znalezienie lekarstwa. Podróż Pierce'a Brosnana to podróż miłości, straty i nadziei, chociaż życie zadało mu bolesne ciosy. Nieustannie starał się uczcić pamięć tych, których stracił, zamieniając tragedię w misję pomocy innym. Jego odwaga i poświęcenie znajdują oddźwięk u wielu osób, które stanęły w obliczu podobnych trudności, co czyni go nie tylko uwielbianym aktorem, ale także potężnym głosem w walce z rakiem. Przez cały ten czas niezachwiane oddanie Brosnana rodzinie lśni jako dowód siły miłości w najciemniejszych czasach. Co więc sądzisz o osobistych próbach Pierce'a Brosnana i zdrowiu jego żony? Chętnie poznamy twoje przemyślenia w komentarzach poniżej. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować.